No i tak, musimy jednak trochę podkuć nawet z tą 90, nie? Także wytnę tu, podkuję i przyłożę. Chodzi o to, że tutaj bardzo mi pręży. A musimy zrobić na 15,5 centa, nie? No i tak, w końcu wyszło, że w ogóle to musiałem wyrzucić stąd. Wyjąć. Teraz tak, tu mam 45 stopni, tu 45, tu jest ta 90, nie? Także zmierzymy sobie odtąd, odtąd, dotąd 20, 24. Lepiej dwa razy jak za krótko, nie? Dobra. Lepiej takie rzeczy się robi tarczą do cięcia, nie? Stali, nie do nie tarczą do betonu. O. Ale nie chce mi się zmieniać. <clears throat> Dobra, i zobaczymy, co tu będzie z tego. Najlepiej sobie uszczelki powyciągać na razie. Żeby złożyć to. O, właśnie. Dobra, wlazło. Mamy to. Mamy to, także wkładam uszczelki i będę mógł to złożyć. Tam zapianuję, żeby mi beton nie wpadł. Tu też. Tyle betonu wystarczy, nie? Upcham tam styropianu, pianki. Wyłożę to taką taśmą.
Dołożone było w zestawie. To jest wodoszczelne, tak mi się wydaje. Także podłożymy to i dopiero to zabetonujemy i obsadzimy. O. Pianujemy. Ale szkoda samej pianki. Także poupychamy te kawałki. Dobra. No, bo to urośnie nam. To tak, żeby później nie obcinać niepotrzebnie. No, kładź się, dziadygo. Dobra, poczekam, aż to urośnie, sprzątam, wyłożymy tym i zalewamy.